Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Już dzisiaj szósty odcinek z trzeciego sezonu z naszej serii Gniew Tytanów, Rage of Titans. Nawet serce oceanu można zabrać ze sobą. Zaczynajmy. Zaczynajmy, bo naprawdę fajnie mi się gra. Fajnie mi się gra, w domu nie będę miała na to zupełnie czasu. Więc nagrywamy na zapas, jak zresztą zawsze. Cóż się wydarzy? Jestem bardzo zaintrygowana. Dobra, tak jak ostatnio, jesteśmy w momencie, w którym zabraliśmy ostatni kamień. Kamień ten, co należał do Zeusa. Rozdział szósty spotkania. Porywisty wiatr wiał coraz mocniej i mocniej. Drzewa trzeszczały. Padały pod jego naporem. W stronę Olimpu nadciągał mrok. Co tak stoicie? Szybciej, trzeba się stąd wynosić. Jeśli on nas zastanie. Z góry dobiegł ogłuszający krzyk. Niebo przecięło tysiące błyskawic. Za późno na to, dokąd ruszamy? Wonderland? Może wrócimy do pozostałych? Nie. Trzeba jak można najszybciej dotrzeć do Hefajstosa. Mam nadzieję, że zdążę przekuć puszkę. Więc dokąd? Spróbuję was wszystkich przenieść, ale proponuję wiedzieć dokąd. Wobec tego do schronienia. Tam są nasi przyjaciele. Do Hadesa. Do podziemnego królestwa. Mm. To akurat patrzę szczerze na podpowiedzi i czuję, że to jest mi chwilowo potrzebne. Teleportacja przebiegła w maksymalnie nieudany sposób. Tym razem moje moce i Adriana zmieszały się i po prostu upadłam na ziemię, zgniatając kogoś swoim ciężarem. Dopiero po kilku sekundach zorientowałam się, że upadłam na Afrodyta. Potrzebowałam chwili, żeby zorientować się, co się stało. Ja też się cieszę, cię widzę, Andrea. Nie wiedziałam, że uczy się latać. Ach, przepraszam cię bardzo. To nie było specjalnie. Afrodyta pstyknęła mnie lekko w nos i roześmiała się. <laughs> Wszystko w porządku. Inni mieli trochę więcej szczęścia. Patrzyłem w stronę domu. Chłopcy znów się kłócili. I nie zwracając na nas uwagi, zniknęli w domu. Między tobą a Afrodytą stosunki są bardzo bliskie. Spróbowałam wstać, ale w ostatniej chwili potknęłam się o tkaninę i znowu padłam. Tym razem Afrodyta zdążyła mnie złapać. Co prawda, przewracając się tym razem na ziemię razem ze mną. Ach, to diabła. Dziś nie jest mój dzień. Jesteś pewna? Kolejne wybory mogą cię doprowadzić do romantycznej sceny. Wybieraj mądrze. Co zrobić? Wstać? Leżeć dalej. Nie wiem, o co chodzi.
Tak czysto teoretycznie, no innego wyjścia nie ma. Na twarzy Afrodyty pojawił się przebiegły uśmiech. Zupełnie jakby coś już wymyśliła. A ja miałam tylko pożałować. Coś ty wymyśliła? Nic takiego, co by ci się nie spodobało. Oblizała usta, kładąc mi ręce na talii. Przyciągnęła bliżej, kryjąc mnie w objęciach. Wiem, co masz na myśli. Ale... <laughs> Jedna opcja. Tych słów mi wystarczyło. Jej ręka od razu powędrowała wyżej, w stronę szyi. Pociągnęła mnie w moją, w swoją stronę, wciągając mnie w czuły pocałunek. Czułam, jak moje ciało roztapia się pod jej dotykiem. Wyobraźnię pobudzał strach, że ktoś nas zobaczy w takiej ciekawej pozie. Wydawało się, że ta myśl nie umknęła uwadze Afrodyty, która uśmiechnęła się mimowolnie. Jak sądzisz, co powiedzą chłopaki, gdy nas zobaczą? Myślisz, że oni... Musnęła ustami moje ramię, powoli zdejmując ze mnie ubrania. Nie, oni nie. Och. Moja pozycja z góry nijak nie pomagała, ponieważ cała władza była wyłącznie w jej rękach. W tych ciepłych dłoniach, które tak swojsko wcisnęły się pod moje ubrania. W przyspieszonym oddechu i samozadowolonym uśmiechu. Ostatnim razem ja prowadziłam. Kto powiedział, że nie wolno zamieniać się rolami? Po moim ciele przebiegł dreszczyk. Wszystko w porządku? Czuję, jak drżysz. Au. Ręce zsunęły się na pośladki, ściskając je mocno. Z ust wyślisnął się cichy, niewyraźny jęk. Chłodny wiatr rozwiał ubrania. Ale to wszystko było nieistotne. Mogłam myśleć tylko o niej. O tym, co ze mną robiła. O jej dotyku. O tym, jak trudno było powstrzymać westchnienia i jęki. Afrodyta uśmiechała się. Wydajesz takie milusie odgłosy. Nie przestawaj. Złapała mnie gwałtownie za biodra, a w następnym momencie przetoczyła się na bok, sprawiając, że znalazłam się pod nią. O! Nie zdążyłam się nawet zorientować, co się dzieje, gdy znów przywarła do moich ust. Dziwnie, lubieżnie, mokro całowaliśmy się, aż płuca nie zapłonęły nam od braku tlenu. I gdy tylko się ode mnie oderwała, przywarłam do niej w kolejnym pocałunku. Jesteś tak wygłodniała, że nie możesz trochę poczekać. Proszę, nie prowokuj. Ja nie mogę się długo powstrzymywać. Nie trzeba długo. Przywarła ustami do mojej szyi, powoli opuszczając się niżej i niżej. Jej ręka obrysowała moją sylwetkę, opuszczając się w stronę bioder.
I przesuwała się wyżej, drażniąco dotykając wrażliwych punktów poprzez tkaninę bielizny. Drgnęłam z zaskoczenia. O, wszystko w porządku? Przecież ci się podoba. Mam prze... Nawet o tym nie myśl. Zamknęłam oczy. Posunęłam biodra do przodu. Czując z relaksem, że ona ostrożnie odsuwa na bok materiały bielizny. Fala podniecenia sprawiła, że zadrżałam na całym ciele. Pozwól mi ubóstwiać to ciało. Dała ci przyjemność. Palce rysowały nieskomplikowane wzory. A potem wsunęły się głębiej. Wciągnęłam plecy w łuk, pod wpływem miłego uczucia bycia pełną. Było mi wszystko jedno, że ktoś może wejść i zastać nas, zajmując się tym wprost na podwórzu. Moje policzki spłonęły niezdrowym rumieńcem. Tak mi się podoba, kiedy drżysz od mojego dotyku. Nie myśl, po prostu odczuwaj. Ooo. Kocham het, totalnie kocham het. Tylko co tam robi plaża? Przerwała ustami do mojej piersi, całując ją namiętnie. Drażniąc językiem wrażliwe sutki. Powoli opuściła się niżej, liżąc najmilsze miejsca. Wyrysowałam językiem kręgi, ssąc i podgryzając. Zakryłam usta rękami, nie mogąc powstrzymać głośnych westchnień. Ale piękny jest ten obrazek. Szkoda, że nie można tego zapisać. Heather. Ach, Afrodyta. Psst. Ciii. Zamknąwszy oczy, łakomie łapałam powietrze ustami, nasuwając się na jej zręczne palca. Jej ruchy sprawiały, że wszystko wewnątrz mnie ściskało się w ciasny węzeł. Każdy dotyk drażnił wszystkie zakończenia nerwowe, wiodąc do długo wyczekiwanego rozładowania. Więcej się już nie mogłam powstrzymywać. Bądź dobrą dziewczynką. No już. Jeszcze kilka pewnych ruchów i ciało przeszedł dreszcz. Przewróciwszy oczami, wygięłam plecy, czując, jak dziewczyna łapie mnie, podtrzymując na miejscu. Okej, widzę, że niezły miałaś odlot <laughs> od takiej ilości błysków. Wciąż jeszcze igrając językiem, przedłużając przyjemność. Puściła mnie dopiero wtedy, kiedy ostatecznie się uspokoiłam. Nawet nie wiem, co na to powiedzieć. Nic nie mów, po prostu. Po prostu daj mi odsapnąć. Trzeba było jeszcze trochę czasu, żebyśmy całkiem doszły do siebie. Afrodyta pomogła mi się ubrać i wstać. Usiadłyśmy za stołem, udając, że nic się nie stało. Nic, kom- kompletnie nic.
Jeśli skończyłyście, to możemy <laughs> ruszyć. Słysząc te słowa, o mało nie podskoczyłam na miejscu. Czyżby on wiedział? Posejdon przekazał, że będzie czekał na nas rano w punkcie skupienia mocy. Oby tylko się udało. Ludzie, wszystko się uda, nie mamy wyboru. Ale serio, jak oni to widzieli, to takie... Nie, nie wiem, o co mogłoby chodzić, naprawdę. A, cudnie po prostu. Wybaczcie, ja naprawdę się teraz... Już mi się śmiać teraz totalnie zachciało. A, cudnie. Nie mam wyboru. Musimy to zrobić. Dobra. Dość deliberacji. Po drodze zatrzymamy się w obozie i odpoczniemy. Więc zbierajcie się. Rządzi się. Przewróciłam oczami. A taką miałam nadzieję na kilka minut spokoju. Dobra, ruszamy. Hmm? Mm, piękna scena. Była tak piękna scena. Kiedy dotarliśmy do obozu, była już późna noc. Zmęczeni, wpełzliśmy do namiotów. Trzeba było jeszcze się wyspać przed jutrzejszym dniem. Czułam niepokój, dlatego postanowiłam jeszcze trochę czasu posiedzieć przy ognisku. Z krzewów dobiegł cichy szelest. Hej, kto tam jest? Ale nie usłyszałam odpowiedzi. Kiedy przyjrzałam się dokładniej, zamarłam. Na niewielkiej polance byli Murphy i Jimmy. Ciekawe, co oni tam robią o tej porze? Myślałam, że już poszli spać. Pewnie. Poczekałam i posłuchałam, o czym mówią. Zawołałam ich z powrotem do obozu. Skarcę ich za to, że nie śpią, no na pewno. Nie marnuje się takiej cudownej okazji. Nie miałam ochoty mącić ich idylli. Tym bardziej, że ostatnimi czasy Jimmy i Murphy nie bardzo mnie interesowali. Było mi za to wstyd. Jimmy, dość. Przestań już. Jimmy nie zwróciła na to uwagi i znów gryzła Murphy'ego. Boli! Dlaczego jesteś taka wredna? No bo ty kłamiesz. Jesteś nie taki. Nie podobasz mi się. A w jakim sensie się nie podobam? Fryzura ci nie pasuje? Jim parsknął z irytacją, odwracając się. Żmijowata końcówka jej ogona wyraźnie zesztywniała. Dobrze. Nie będę już tak żartował. No, powaga. Co takiego narobiłam? Ty nie mówisz o chaosie. O tym, co z tobą robi. Zdawało się, że ta rozmowa jest dla nich bardzo trudna. Lecz Murphy doskonale trzymał się w garści. Mów jak jest.
Nie chcę wciąż krążyć w kółko. Nie wolno ci iść. Tam jest chaos. On cię skrzywdzi. To niebezpieczne. Nie mogę zostawić przyjaciół. I ty nawiasem mówiąc też. Andrea cię uratowała. Masz wobec niej dług. Przegryzł wargi, nie chcąc mówić o rzeczach oczywistych. Wszyscy mamy wobec niej dług. Jimmy skinęła głową. Jeszcze jak? Nie patrząc na to, jak rozwija się sytuacja, postanowiłam się wtrącić. Bojąc się własnych uczuć, wyszłam im na spotkanie. Hej, co tu robicie? Andrea? Co tu robimy? A ty nie powinieneś odpoczywać? To samo mogłabym zapytać was. Dlaczego nie śpicie? Dlaczego ty nie śpisz? Z zaciekawieniem odwróciła głowę, obrzucając mnie taksującym spojrzeniem. Chodźcie, pora wracać do obozu. Tu oczywiście jest bezpiecznie, ale ja bym nie ryzykowała. Kilka minut później wracaliśmy już do obozu. Na spotkanie wyszła nam Afrodyta. Wszystko w porządku? Oczywiście, a bywa inaczej? Uśmiechnął się, wchodząc do jednego z namiotów. Afrodyta popatrzyła na mnie pytająco. Wszystko w porządku. Chodźmy spać. Na pewno. Na pewno. Ja bym się zaczęła martwić o nasze dzieciaki, kochane zwierzaczki, kochana. Reszta nocy minęła w chorobliwym półśnie. Cały czas śniły mi się potwory i Kranos. To, jak się z nas śmiał, pożerał coraz więcej i więcej terenów. Lecz z pierwszymi promieniami słońca trwożny sen prysł. Jak już ustaliliśmy, powinniśmy ruszyć dalej. Hades i Posejdon byli już gotowi. Trzeba zmienić ubranie i odpocząć. Mglisty poranek. Deszczowy dzień. Ciepły zachód słońca. Błysk słońca. Y, niebieskiego to ja nie lubię. Eee, nie wiem, szaleć z kostiumami teraz. <laughs> Eee, wiem, że mam jeszcze trzy tysiące osiemset punktów, ale wiecie, jak to jest takie. Może jednak nie. Dobra. Dobra, powydajemy trochę pieniędzy. Mrzawka. Złudzenia. Miraż. Mgła, ale włosy wystarczą takie szare. Fajne są. Tak lepiej. W każdym razie czuję się o wiele świeżej. Można ruszać w drogę. Okej, co to za skrzynia? Im bardziej się zbliżaliśmy, świat wokół coraz bardziej przypominał fantazję. Ogromne drzewo, które sięgało mm, konarami ku niebu. Rzeka, która otaczając je, spływała wodospadem w pustkę podziemnego świata. Urocze miejsce, bardzo mi się podoba.
A u podnóża drzewa znajdowała się niezwykle kunsztownie wykonana puszka. <laughs> Bardzo fajna puszka, naprawdę. W chwili, kiedy jasne promienie słońca oświetlały to miejsce, poczułam przyjemne ciepło, jak gdyby ktoś mnie objął. Chciałabym, żeby Tom tu był. Jakby się mu to spodobało. Hades popatrzyła na mnie ze współczuciem. Ty i Apollo jeszcze się spotkacie. Tak jak i Tio stał się Dionizosem. Tak i magia Apollona znalazła sobie nowe wcielenie. To przecież nie będzie już ona. Tak, będzie nas łączyć nić magii. Ale nie Apollo wychowywał się ze mną w jednej rodzinie. Nie on pomógł mi stać się dobrym człowiekiem. Hades umilkła, rozumiejąc, że nie da się powiedzieć już niczego mądrego. Wraz ze śmiercią Apollona z mojego życia zniknęły dwie osoby. Bóg, którego znałam przez ostatnie dwa tygodnie, i mój brat. I teraz to dwoistość była wyjątkowo wyraźnie odczuwalna. Dobrze. Nie czas się teraz łamać. Trzeba jak najszybciej umilić chaos. Więc zróbmy to w pamięć o nim. Proszę, wstawcie jednocześnie kamienie na ich miejsca. I od razu odejdźcie. Wraz ze mną do puszki podeszli Adrian i Jason. Każdy z nich trzymał w dłoni kamień. Krwawo-czerwony przynależał Adrianowi jako symbol podziemnego świata. Jason trzymał lśniący, niebieski kamień podwodnego świata. A w moich rękach spoczywał kryształowo czysty kamień, kamień niebios. Piękne kamionki. Gdy tylko kamienie znalazły się na swoich miejscach, zawiał chłodny wiatr. Pierwsza część wykonana. Co teraz? Z tyłu rozległ się szelest i podbiegł do nas Zeus. Był niespokojny i wyraźnie wystraszony. Nie pozostało ani śladu po jego opanowaniu. Zatrzymajcie się natychmiast. Nie wiecie, co robicie. To ty nie rozumiesz. Czemu się przeciwstawiasz? Co robić? Poprosić, żeby umilkli. Przerwać im brutalnie. Poczekać, aż skończą. Zaczyna mnie już boleć głowa od tych bezsensownych kłótni. Zamknijcie się wreszcie. Zachowujcie się jak dzieci, słowo daję. Nie czas na to. Decyzja już zapadła. Czy ci się to podoba, czy nie. Nie jesteśmy już tacy jak wcześniej. Dużo się zmieniło. Popatrzył na Jasona i zawahał się. Nie pozwolę ci na zniszczenie naszych rodzin. Ty nie. Dał się słyszeć głuchy trzask i z puszki opadło zabezpieczenia. Wieczko raptownie się otworzyło.
Wszystko, co było niegdyś zamknięte wewnątrz, wyrwało się na wolność. Wszystko dookoła nagle zbladło, a nad puszką pojawił się portal. Tak powinno być. No moim zdaniem otwieranie puszki Pandory może nie skończyć się najlepiej, moi drodzy. Tylko możecie sprowadzić jeszcze więcej zła. Ale to tylko moje domysły, kto by słuchał. Pierwszy raz widzę coś podobnego. O tym właśnie mówiłem. Ten, kto tam wejdzie, otrzyma moc, która może zwyciężać bogów. To wchodzę. Ale jeszcze nikomu nie udało się wrócić stamtąd żywym. Więc wracali martwi? W takim razie trafiliby do podziemnego królestwa i Hades o tym wiedziała. Wszyscy zwróciliśmy się w jej stronę. Wiedziałaś? Tak, wiedziałam, ale nie pozwoliłabym nikomu z was tam wejść. To moja era i moja odpowiedzialność. Jason zwrócił się do ojca. Ty też o tym wiedziałaś? Próbowałam ją przekonać, ale bez rezultatu. Nieprawda, my idziemy. To szlachetne, to głupia. Droga boskości, cenię twoją gotowość do ponoszenia ofiar. Ale to nie mądre. Podziemny świat nie może stracić swojej władczyni. Przejście, wiszące nad puszką, zaczęło się rozszerzać. Wsunęła się w niego wielka, pazurzysta łapa. Zamknęła mocny chwyt na mojej szyi. Strach skował moje ciało i próbowałam się bronić, ale było za późno. W chwili pogrążyłam się w ciemności. Zapowiada się bardzo fajnie. Ej, mega, mega. Serio mega jest ten odcinek. Z początku nie mogłam nic zobaczyć. Nieprzeniknione ciemności zaczęły się stopniowo rozwiewać, gdy w oddali zamajaczyła sylwetka. Czekajcie, muszę usunąć trochę rzeczy.